No i widzowie, lecimy takim drugim boksem właśnie kart z bazóweczkami. No i tego boksa otworzy sobie mój brat. Ale ja chcę tylko zobaczyć, co tu jest w ogóle. Co tu widzowie może być? Czekajcie. Kubka jest już wyciągnięta. Tutaj są takie karty w ogóle porozmazywane. Znaczy takie porozrzucane. Morten, Hojmula, no i to jest powtóreczka. I teraz gdzie my te karty będziemy dawali?
Hmm.
To tam gdzie będę, dobra, tam będziemy dawać.
No tak.
Widzowie, jesteśmy, już wiemy, gdzie będziemy dawać. Kolejna karta powtóreczka. To możesz, Bobeko, ty je tutaj pokazywać, ja je będę odkładał tylko. Ja będę tylko czytał nazwy. Tutaj Adam Hlozek.
Loziek.
O tak, dwoma rękami pokazuję.
Dobra.
No, dlatego tego tak nie lubię nagrywać inaczej, bo to nie ma sensu trochę, no. Darwin Núñez. Nie będziemy na razie. Wiecie? Widzowie, lecimy, ja sobie na razie będę chillował bombę. Na razie widzowie samymi powtórkami leci. A, no to lubimy takie. Dobra, pokaż to, chłopie. Oni się z tym tak będziemy pierdzielić. Lukszach, powtórka gruba z jakiś.
Co ty robisz?
Widzowie!
Co ty robisz?
Czekaj.
Co?
<clears throat> Gdzie jestem? O, tutaj jest.
Portowo?
No jednak to jest powtórka. Dobra, pokażemy wam tak zrobniale. Proszę bardzo, masz. Pokazujesz to. To może my wam, widzowie, będziemy pokazywali tylko nie powtórki.
Dobra.
Bo tutaj wam pokażemy taką... O, co to za kolega? O, o, to powtórka. A to co za...
Co?
Mamy ukończone A C Milan?
No tak.
A C Milan mamy ukończony?
Co ty sobie myślałeś?
No, a mamy. To gdzie my tego kolegę mamy? O tu. Dobrze, widzowie, tutaj wam tylko...
Pedri.
No liczymy tutaj, widzowie, na Pedriego tylko, bo jak nie, to ja normalnie się załamię.
Tutaj nie wiemy, czy będą loga, ale chyba nie.
Nie będę.
To będzie, to będzie pre...
Czekaj. Mm, mm,
Bo ty jesteś dziwny na tym filmie.
mm. Co to jest?
Co?
To, to wreszcie jest to...
Odkładamy i tyle, no bo nic nie ma.
Czekaj, zobaczymy, tu nie będzie, to nie będzie. Ten? Też jest, ale... Tak dla pewności sobie będziemy, będę sobie patrzył.
Mogę brać kolejną garść?
Po co teraz mam brać kolejną?
No bo
Czemu tu jest, czemu to jest Clip Sporta?
nie. Gdzie?
Tu.
Co ty z nim zrobił?
To on był już. Czego tu źle włożyłem.
Jezu. Jezu, myślałam, że tu ktoś, że tu ktoś jest Barsy.
Czekaj, Bobek.
Miał tak samo.
I niestety widzowie, tutaj moje podejrzenia nie były za dobre. Mamy, mamy bramkarza. To Tottenhamu?
Mamy. Tak.
Mamy, mamy. No widzowie, na razie to jest słabiutko. Bo karty są, ale nie ma Pedriego.
Pedriego.
Chcesz pokazywać kartę, a ja będę sprawdzał.
Próbujemy go.
Dobra, dawaj. Ty pokazujesz kartę, a ja wyciągam i sprawdzam. I to wydaje wszystkie do pokazania.
Dobra.
O, dobra, to masz tutaj kubkę i ty je sobie tutaj odkładaj.
Dobra. Nie sprawdzaj.
Oj, Barcelona, Gavi.
Co je... Nie!
Nie Pedri, tylko Gavi, nie? Marcus Thuram.
Widzowie, to jest załamanie.
No, jest za to Atletico Madryt. Nie, to jest powtóra. No jest kolejny z Atletico Madryt. To jest powtórka, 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 powtórka.
Kolejny. Ja to jak na razie sobie nie mam.
Tu ci będę kładł do pokazywania. O, coś. Gavi.
Jak zwykle.
Ter Stegen. Nie ma. Coman, Coman, Kane, Kane.
To jest, to jest widzowie najlepszy film. Te dwa były, jakie nagrywamy w ogóle. Ja już tutaj biorę no, kolejną kupeczkę. Ta kubka jest już większa. Gavi. To jest tego.
On.
Co?
Widzowie, czekajcie, widzowie. Mm.
Alejandro Balde.
Nie, no Jezus Maria.
Harry Kane.
Co to jest za drop?
Kingsley Coman. Co, fajny dropik?
Jestem załamany. Tak szczerze.
Wiesz, że to nie jest jeszcze koniec filmu. Może to coś jeszcze być. Ale
Co to może, chłopie, jeszcze być?
nie wiem.
Jakiś Luis Palma, chłopie. O, jest ten. Bukayo Saka, którego... No załamany, widzowie.
Scott więc
No bo chłopie, to jest takie nic. To jest takie nic dropi z tego czegoś. Tak, to taka, no taką kupę biorę, no.
Barca? Jest tu. Jezu. Gdyby...
Czekajcie. O, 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 o.
Coś tu jest? Co?
O, oby to był ten, oby. No nie!
Okej.
Fermin Lopez.
Jak tam? O Jezu, to będzie ostatnia kubka. A jeżeli nie, to ty możesz...
Jorginho. Ter Stegen. Gavi, Gavi.
Pedri.
Jezu, Pedri, nie Gavi, sorry. O, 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 Rangersi. Rangersi.
To idź tam ich włożyć.
A, to, to, to trochę się tu tych kart zebrało, tak szczerze powiem.
Jest. Czekaj, czekaj.
Rangersów sobie zabiorę, bo oni tak jakoś podejrzanie wyglądają. Moi koledzy.
Jest.
No nie, bo Rangersi to przecież cali.
Ale wiesz, że to jeszcze nie jest, Janek, koniec tego boksa.
Wiem, ale co to jest? No co ja tu mam za karty?
Bierzemy...
A, to moje przecież.
To to tytuł tutaj.
Rangersi.
Tu jest Barca. Ale tu powiem widzowie, że nic z Barcy nie będzie. Nie będzie Pedriego.
Nie, dobra, Rangerki też są tak tragiczni, że nie wiem.
Oczywiście.
Słabiutko nadal. Dobra, biorę taką oddzieloną kubkę, oddzieloną zabierę.
Ostatnie.
Bobek, ty się nie patrz. Fermin Lopez, dwudziesty raz.
Tylko nie mów mi, co będzie, dobra? Jeżeli będzie Pedri, to nie mów mi, że Pedri jest, dobra?
No. Się sobie ręce trząsą. To się, się patrzysz, czy nie patrzysz?
Pedriego mi... Dobra, nie patrz.
O, o, jest, o, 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 o.
Co?
To jest Bayernu Leverkusen jakiś.
To jest powtórka.
Tak? Dobra, ale to już...
Okej, widzowie, ja będę losował.
Nie, to nie jest powtórka.
Jest. Druga strona.
dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery.
Ukończenie!
Ukończeń!
Nie. Jest. Ukończenie.
Taka karta. Daj nam ukończyć. Ukończenie Bayernu Leverkusen.
Janek. A było tu coś z Pedriego?
Jeszcze nie wiem, ale...
A, ale ty coś dokończył tego?
Nie, nie, do, nie dokończymy. To jest to niedokończone.
Jest. Są emocje.
Lucas Beraldo.
Berardo jest.
Mamy go. Ashraf Hakimi. Mieliśmy Ashrafa Hakimi?
Był Ashraf Hakimi.
Był, był, był. Szkoda właśnie, że był. Ja bym sobie wyjął.
Patrzyłeś już do jeszcze do końca?
Tak.
Nie będzie dzisiaj, nie ma Pedriego.
I... Bobek. Ostatnia.
Co?
Kubka.
Tyle?
Ostatnia kubka się nam jest.
Gdzie?
A ty, chłopie, pokazuj te karty. Patrz, jaką kupę masz jeszcze do pokazania.
O Jezu. Do... Jest? Jest coś jeszcze. Ja się spodziewałem.
Czekaj, tylko chcę zobaczę tył. Czy jest coś z Barcelony? Z Aston Villa, z P S G. Jest z Barcelony.
Jezu.
Jest, jest na pewno z, P, z Atletico Madryt.
Jedno z Barcelony.
Jest jedna z Barcelony.
Lecimy. Tylko ty mi...
O, o! Mamy tego z Chelsea, bo my Chelsea ukończyliśmy w sumie.
Janek, tylko nie mów mi, dobra? Jeżeli będzie...
Alisson Becker? Mamy, mamy go.
Mamy go. Tylko nie mów mi, jeżeli będzie Pedri, dobra?
Gavi?
Gavi?
Nie, no raczej, a nie Pedri. Gavi, kurde.
Jezu, ile ten Gavi będzie wchodził?
Kurde.
Hmm.
Ja. Jeszcze Antoni Griezmann jakiś.
Tyle.
No.
Pomożesz mi trochę.
Powiem tylko tak, widzowie. Delikatnie wkurzeni, bo...
Możesz trochę ty też powkładać.
No pokazuj, widzę. Czekaj.
Sama jesteś.
No ale widzowie, no po, popatrzcie, co u nas jest.
Bellingham i akurat tej realizacji, który wpada na dwa tysiące pacek.
Właśnie. Jeden na dwa tysiące. Więc ja idę na sekundę się napić herbaty.
Najgorsze jest to, że my to będziemy musieli wszystko zwrócić. Musiala. Olmo. Kovacic. Gavi. Antoine Griezmann. Nkunku. Bar Bar Barella. Martinez.
Wbijam, widzowie, do was.
Co, już ci się nie chce pokazywać?
Nie no, mogę. Sypkę.
Ale luzik jest, widzowie.
Cody Gakpo.
No.
Zinchenko.
Znowu kubkę.
Najgorsze jest to, że my to będziemy musieli wszystko zwracać.
Junior. Moglibyśmy sobie wszystko zatrzymać, ale niepotrzebne nam jest to wszystko.
No to może to byśmy się zostawili, ale maestro byśmy chyba nie musieli dawać.
Nie, no na pewno. Po co nam tyle, chłopie, bazówek? Pokazuj tam.
Hakimi, Darwin Núñez,
Dobra. To się mówi, widzowie, wszystko co dobre szybko się kończy. Dopiero co zaczynałem.
Nico Schlotterbeck,
Kurde, ja już zaczynam wkładać.
Ake.
No to ja tutaj trzymam pudełko, bo nie chcę, żeby mi karty tak zjechały. Zmieści to się tu.
Ja nie wiem, czy tu nie jest też Saka, Saka,
A gdzie jest to tak?
Tel. Wóz, tutaj mamy Tel.
Będę wkładał, widzowie. No to pokaż już taką połowę z tego. Ojej, ja ci ubiorę trochę.
No widzowie, to już chyba raczej wszystko będzie powtórką.
No w sumie, widzowie, nie mamy po co, ale mamy też dla was taki mały, fajny, tak, taka, taką fajną rzecz mamy dla was.
Co? Taką.
Nie pamiętasz?
No nie pamiętasz?
Co?
Box jest zapełniony. I to po, po prostu sobie oddamy, bo nie chcemy trzymać tak dużej ilości bazówek.
I co, Janek? I jak co będzie dla widzów?
No i teraz do albumu
No.
wejdzie karta Phila Fodena.
No.
Klub sto. A tamtych nie bierz, bo to nie ma sensu tamtych brać.
Ale tam wybierzemy chyba do pusek.
Do puszeczki albo one tam zostaną. Phil Foden jest jeszcze nawet w koszuleczce, więc go sobie wyjmiemy z tej koszulki.
W koszuleczce. Tu sobie chyba włożę. Koszuleczka prezentuje się tak bez karty.
Po co widzowie chcą widzieć ukończenie?
Ukończenie klub sto. A tą folijkę może włożymy sobie do... Janek, a gdzie ty nam dałeś to hal?
Widzowie, tak prezentuje się. Przetrę nam kamerkę. O kurde. To. Tak prezentuje się. Kart, wszystkie karty Klub sto. Zaczynamy od Kobela, Virgil van Dijk, Alejandro Grimaldo, William Saliba, Florian Wirtz, Eduardo Camavinga, Phil Foden, Kylian Mbappe.
Gdzie jest twoja liga?
No i spadła na ziemię.
Gdzie jest twoja liga?
Rzuciły ją tam gdzieś.
Gdzie kupiliśmy?
Dobra, nie zgubiliśmy. I Jude Bellingham, widzowie. Więc my się z wami żegnamy. My się z wami żegnamy. No i co? Siemano.